Is everything okay?
Yes, very good. Ale ja się tym nie najadłem. Taka przekąska.
Mogliśmy iść gdzie indziej, bo to też jest taka... To jest takie trochę jak turek. Nie? Czy nie? To mięso takie.
No trochę z chuja zrobili.
No.
Ja go obleśnie jem, a jak się je tacosy? No tyle? Zawiodłem się. Nawet się nie wybrudziłem za bardzo. Tutaj trochę.
Dajesz?
Nie lubię. Nie, ja takich rzeczy, ja sałatek to nie toleruję. Ja to jestem taki bardziej, wiesz, bez zielska. Macie Natalkę, kochani.
Nie boli mnie głowa. Hello. Hello, hi, hello.
Co się wyjebał? O kurwa, muszę zatamować.